Witajcie wszyscy i zapraszamy na nasz kanał. Narodziny dziecka to cud. To chwila zawieszona w czasie, obietnica przyszłości, początek bezwarunkowej miłości. Każdy rodzic marzy o dziecku w doskonałym zdrowiu, z dziesięcioma paluszkami u rąk i dziesięcioma u stóp, o prostej drodze życia bez przeszkód. Ale czasami wszechświat w swojej nieskończonej złożoności kreśli losy o wiele bardziej niezwykłe. Stwarza istoty, które od pierwszego oddechu przeciwstawiają się naszym definicjom, burzą nasze pewniki i zmuszają nas do patrzenia poza pozory. Te dzieci nie są anomaliami ani błędami natury. Są one posłańcami, nauczycielami życia, których odwaga i wyjątkowość mają moc nas przemieniać. Dziś nie będziemy po prostu wymieniać przypadków medycznych. Opowiemy wam historię. Historię miłości rodzicielskiej w obliczu nieznanego. Historię odporności w obliczu niewyobrażalnych wyzwań. I historię uśmiechów, które rozświetliły cały świat. Przygotujcie się na wzruszenie, zdziwienie, a może nawet na przedefiniowanie swojego postrzegania tego, co znaczy być normalnym. Oto niesamowite historie osiem absolutnie wyjątkowych dzieci. Numer osiem. Hong Hong, chłopiec z trzydziestu jeden palcami u rąk i stóp. Przenieśmy się teraz do Chin, aby poznać małego Hong Honga, chłopca, którego narodziny postawiły wyzwanie medyczne i stały się źródłem ogromnej nadziei dla rodziny. Hong Hong urodził się ze skrajną formą polidaktylii, wrodzonej wady rozwojowej. Zamiast zwyczajowych dwudziestu palców u rąk i stóp, miał ich trzydzieści jeden, piętnaście palców u rąk i szesnaście u stóp. Miał dwie dłonie na każdej ręce, ale żaden kciuk nie był przeciwstawny, co bardzo utrudniało chwytanie. Ten stan nie był dla rodziny całkowitym zaskoczeniem, ponieważ jego matka również była nim dotknięta, choć w znacznie mniejszym stopniu. Od chwili narodzin jego rodzice, Zhou Chenglin i jego żona, stanęli przed rozdzierającym dylematem. Kochali syna ponad wszystko, ale wiedzieli, że ta fizyczna odmienność przysporzy mu ogromnych trudności społecznych i funkcjonalnych. Zdeterminowani, by zapewnić mu najlepsze możliwe życie, zwrócili się o pomoc. Ja historia poruszyła cały kraj. Tysiące darowizn napłynęły, aby sfinansować skomplikowaną operację, której potrzebował Hong Hong. W wieku jednego roku został przyjęty do szpitala i poddany wielogodzinnej operacji maratonowi. Chirurdzy musieli wykonać jubilerską pracę, usunąć dodatkowe palce u rąk i stóp, a co ważniejsze, zrekonstruować funkcjonalne kciuki z istniejących palców. Operacja zakończyła się sukcesem. Po miesiącach rehabilitacji mały Hong Hong zaczął używać rąk jak każde inne dziecko.
Jego historia jest przejmującym świadectwem miłości rodzicielskiej, zbiorowej hojności i cudów współczesnej medycyny. Przypomina nam, że za każdą nietypową przypadłością kryje się dziecko, które pragnie po prostu się bawić, uczyć i być kochane. Numer siedem. Alice, dwulatek filolog. Wyjątkowość nie zawsze objawia się w cechach fizycznych. Czasami tkwi w umyśle, który budzi się wcześniej i jaśniej niż inne. Tak jest w przypadku Alice, małej Brazylijki mieszkającej w Londynie, która w wieku dwóch lat stała się prawdziwą internetową celebrytką. Podczas gdy większość dzieci w jej wieku ledwo opanowuje słowa takie jak tata, mama czy ciasto, Alice bawiła się, wymawiając z doskonałą klarownością i dykcją słowa o zaskakującej złożoności. Otorynolaryngolog, okulista, proparoksyton. Jej matka, Morgana Seko, zaczęła publikować filmy z tych chwil, a świat wstrzymał oddech. Jak tak małe dziecko mogło mieć taką łatwość językową? Jej rodzice wyjaśniają, że bardzo wcześnie zdecydowali się ograniczyć jej kontakt z ekranami, telewizja, telefon, tablet i postawić na czytanie oraz bezpośrednią interakcję. Już w wieku ośmiu miesięcy Alice wykazywała niezwykłe zainteresowanie słowami. W wieku roku i miesiąca potrafiła już formułować złożone zdania. To, co fascynuje w Alice, to czysta radość, jaką czerpie z zabawy językiem. To nie jest wymuszone ćwiczenie, to gra, którą często sama inicjuje. Poza intelektualnym wyczynem, Alice skłania nas do refleksji nad rozwojem dziecka i wpływem naszego otoczenia. Jest żywym dowodem na to, że potencjał młodego umysłu, gdy jest odpowiednio pielęgnowany, jest absolutnie nieograniczony. Numer sześć. Chahat Kumar. Zagadka niemowlęcia o nienasyconym apetycie. W Indiach, w stanie Pendżab, radość rodziców małej Chahat Kumar zamieniła się w głęboki niepokój. Urodzona z normalną wagą, Chahat zaczęła w wieku około czterech miesięcy wykazywać apetyt, który zdawał się nie mieć końca. Jej waga wzrosła w alarmującym tempie. W wieku zaledwie ośmiu miesięcy ważyła już siedemnaście kilogramów, co jest średnią wagą czterolatka. Jej rodzice byli bezradni. Dziewczynka nieustannie domagała się jedzenia, płacząc w nieukojony sposób, jeśli go nie dostawała. Według jej matki jadła cztery razy więcej niż dziecko w jej wieku. Przypadek Chahat stał się prawdziwą zagadką medyczną. Lokalni lekarze byli zdziwieni. Podejrzewali zaburzenie hormonalne lub metaboliczne, ale każda próba pobrania krwi napotykała na poważną przeszkodę. Skóra Chahat stała się tak gruba i twarda z powodu nadmiaru tłuszczu, że znalezienie żyły było prawie niemożliwe. Historia Chahat uwydatnia bezradność rodziców w obliczu niezidentyfikowanej choroby. Każdy dzień to walka, dzielona między miłością do dziecka a paniką o jego zdrowie.
Jej skrajna nadwaga powodowała już trudności z oddychaniem i snem. Ich poszukiwania diagnozy i leczenia są przejmującym przypomnieniem, że dla wielu rodzin droga medyczna jest długa i pełna niepewności, gdzie nadzieja pozostaje jedynym prawdziwym przewodnikiem. Numer pięć. Lali Singh, bogini o dwóch twarzach. Ponownie podróżujemy do Indii, do małej wiejskiej wioski, by opowiedzieć historię, która leży na styku nauki medycznej i wiary duchowej. Tutaj urodziła się Lali Singh, dziewczynka, która zadziwiła swoją społeczność i cały świat. Lali urodziła się z niezwykle rzadką przypadłością zwaną duplikacją czaszkowo-twarzową. Konkretnie, miała jedno ciało, ale dwie niemal kompletne twarze na jednej głowie. Dwa nosy, dwoje ust i czworo oczu. W wielu miejscach na świecie takie narodziny zostałyby odebrane jako tragedia lub przerażająca wada. Ale w jej wiosce reakcja była zupełnie inna. Mieszkańcy natychmiast dostrzegli w Lali reinkarnację Durgy, hinduskiej bogini o wielu ramionach, potężnego i czczonego bóstwa. Dom jej rodziców stał się miejscem pielgrzymek. Setki ludzi przychodziło każdego dnia, aby ją zobaczyć, składać jej ofiary i otrzymać błogosławieństwo. Z medycznego punktu widzenia jej przypadek był cudem. W przeciwieństwie do większości dzieci urodzonych z tą przypadłością, które cierpią na poważne komplikacje, Lali była w doskonałym zdrowiu. Mogła pić mleko dwojgiem ust i mrugać czworgiem oczu jednocześnie. Prowadziła przez te kilka tygodni swojego życia normalną egzystencję. Historia Lali jest tragicznie krótka. Zmarła na zawał serca w wieku dwóch miesięcy, ale jej pobyt na ziemi pozostawił niezatarty ślad. Zmusza nas do kwestionowania postrzegania. Tam, gdzie medycyna widzi anomalię genetyczną, wiara dostrzega boską manifestację. Lali Singh, dziewczynka o dwóch twarzach, była kochana i czczona. Nie pomimo swojej odmienności, ale dzięki niej. Dla swojego ludu była boginią. Numer cztery. Rona Begum. Uśmiech, który pokonał niemożliwe. Historia Rony Begum jest jedną z najbardziej poruszających i inspirujących, jakie usłyszycie. Ta mała dziewczynka z północno-wschodnich Indii urodziła się z ciężką postacią wodogłowia, nagromadzeniem płynu mózgowo-rdzeniowego w mózgu. Ten stan spowodował, że jej głowa spuchła do niewyobrażalnych rozmiarów. W krytycznym momencie obwód jej czaszki mierzył dziewięćdziesiąt cztery centymetry, czyli prawie trzy razy więcej niż normalny rozmiar dla dziecka w jej wieku. Waga głowy uniemożliwiała jej siedzenie, raczkowanie, poruszanie się. Była uwięziona we własnym ciele. Jej rodzice, żyjący w skrajnej biedzie, nie mieli żadnych środków na opłacenie niezbędnej opieki medycznej.
Lokalni lekarze powiedzieli im, że nie ma nadziei, ale na moc ludzkiego współczucia można było liczyć. Fotograf opublikował zdjęcia Runy, a jej historia obiegła świat. Uruchomił się zryw międzynarodowej solidarności. Dzięki darowiznom Runa mogła zostać przyjęta do szpitala w New Delhi. Tam zespół chirurgów podjął się niemożliwego. Podczas serii skomplikowanych i ryzykownych zabiegów chirurgicznych odprowadzili nadmiar płynu i zmniejszyli rozmiar jej czaszki. Wbrew wszelkim przewidywaniom Runa przeżyła. Po operacjach nastąpiła cudowna zmiana. Po raz pierwszy w życiu dziewczynka się uśmiechnęła. W końcu mogła poruszać głową, siedzieć, wchodzić w interakcję z rodzicami. Transformacja była spektakularna. Chociaż pozostały jej neurologiczne następstwa, Runa mogła poznać dzieciństwo, które nikt nie uważał za możliwe. Jej walka jest hymnem na cześć życia, symbolem siły dziecka i dobroci, która może się ujawnić, gdy świat zdecyduje się połączyć swoje siły. Numer trzy. Isla Kilpatrick Screeton. Mała wojowniczka w ciele starszej osoby. Wyobraźcie sobie chorobę tak rzadką, że cierpi na nią tylko jedna osoba na świecie. To jest rzeczywistość Isli Kilpatrick Screeton, uroczej małej Brytyjki. Isla urodziła się z unikalną formą dysplazji żuchwowo-akralnej, mutacją genetyczną powodującą przyspieszone starzenie się komórek. Często nazywa się ją chorobą Benjamina Buttona. Od jej narodzin lekarze wiedzieli, że coś jest nie tak. W wieku dwóch lat Isla miała fizyczny wygląd znacznie starszej osoby. Ważyła zaledwie siedem kilogramów, czyli tyle, co kilkumiesięczne niemowlę. Cierpi na problemy kardiologiczne i oddechowe, a jej mobilność jest ograniczona. Komunikuje się głównie za pomocą znaków, ale jeśli zatrzymacie się tylko na jej dokumentacji medycznej, przeoczycie to, co najważniejsze. Isla, pomimo fizycznych wyzwań, jest eksplozją życia i psoty. Jej rodzice, Stacy i Kyle, dzielą się jej codziennością i opisują ją jako niezwykle zdeterminowaną, wyrazistą i pełną radości dziewczynkę. Uwielbia bawić się ze swoją starszą siostrą Paige, która jest jej największą obrończynią i powierniczką. Każdy dzień dla Isli jest zwycięstwem. Każde słowo, którego się uczy, każdy krok, który stawia za pomocą chodzika, jest triumfem. Jej rodzina nie skupia się na tym, czego nie może zrobić, ale celebruje wszystko, co osiąga. Isla jest małą wojowniczką, która uczy nas fundamentalnej lekcji. Życie nie mierzy się latami ani sprawnością fizyczną, ale chwilami szczęścia, wybuchami śmiechu i wzajemną miłością. Jest wyjątkowa na świecie, nie tylko z powodu swojej choroby, ale przede wszystkim przez jej niezłomnego ducha. Numer dwa. Jackson Buell, cudowny chłopiec, który nauczył świat kochać.
Kończymy historią, która być może bardziej niż jakakolwiek inna ucieleśnia siłę ludzkiego ducha i potęgę miłości rodzicielskiej. Oto historia Jacksona Buella, pieszczotliwie nazywanego Jackson Silny. W czasie ciąży rodzice Jacksona, Brandon i Brittany, otrzymali najbardziej druzgocącą wiadomość. Lekarze ogłosili, że ich syn cierpi na mikrohydranencefalię, ekstremalną wadę rozwojową mózgu. Brakowało mu prawie osiemdziesiąt procent mózgu i czaszki. Rokowania były jednoznaczne. Prawdopodobnie nie przeżyje ciąży. Jeśli się urodzi, przeżyje tylko kilka godzin, może kilka dni. Lekarze doradzali im przerwanie ciąży. W obliczu tej niemożliwej decyzji Brandon i Brittany dokonali wyboru. Wyboru opartego na wierze i miłości. Postanowili dać swojemu synowi szansę, bez względu na to, jak długo potrwa jego życie. Wbrew wszelkim przewidywaniom Jackson się urodził. I wbrew wszelkim przewidywaniom przeżył. Przeżył pierwsze godziny, pierwsze dni, pierwsze tygodnie. Każdy dzień był cudem. Jackson nie mógł chodzić ani mówić, ale potrafił widzieć, słyszeć, a przede wszystkim potrafił kochać i być kochanym. Uśmiechał się do rodziców, mówił mama i tata. Rozpoznawał głosy. Uwielbiał przytulanie. Jego strona na Facebooku, Jackson Strong, zgromadziła społeczność milionów ludzi, poruszonych jego odwagą i oddaniem jego rodziców. Jackson przez pięć lat rzucał wyzwanie medycynie i rokowaniom. Pięć lat radości, wyzwań, lekcji życia i czystej miłości. Zmarł w dwa tysiące dwudziestym roku, pozostawiając po sobie ogromne dziedzictwo. Jackson Buell udowodnił, że wartość życia nie mierzy się zdolnościami intelektualnymi czy fizycznymi. Pokazał, że mózg nie jest jedynym siedliskiem świadomości i miłości. Nauczył świat, że trzeba walczyć o każdą chwilę i cenić każdy oddech. Jego rodzice nigdy nie żałowali swojego wyboru. Mieli szansę poznać miłość o głębi, jakiej niewielu doświadcza. Jackson nie był chłopcem bez mózgu. Był chłopcem, który był całym sercem. Numer jeden. Temat od subskrybentów. W małej, odizolowanej wiosce narodziło się dwoje dzieci z nietypowymi kształtami głowy, będącymi konsekwencją rzadkiej choroby, której nikt nie rozumiał. Pomimo spojrzeń i strachu innych, ich rodzice nigdy nie przestali wierzyć w cud. Każdego dnia wynosili swoje dzieci na słońce, mając nadzieję, że pewnego dnia światło przywróci im siłę i uśmiech. Płacz zamienił się w szept nadziei, łzy w ciche modlitwy. Pewnego ranka przybył lekarz humanitarny, niosąc ze sobą obietnicę leczenia. Tego dnia wioska zrozumiała, że miłość i wytrwałość mogą przeciwstawić się bólowi i przywrócić nadziei życie.
Te historie, jednocześnie wstrząsające i inspirujące, przypominają nam, że inność nie jest słabością, lecz formą piękna. Każde wspomniane tu dziecko niesie w sobie lekcję człowieczeństwa, odwagi, bezwarunkowej miłości i odporności. Za każdą odmiennością kryje się świetlista istota, która na swój sposób na nowo definiuje samo pojęcie normalności. Czy wywołają śmiech, refleksję czy łzy? Te niezwykłe dzieci zapraszają nas, by patrzeć na życie z większą czułością i zdumieniem, ponieważ w gruncie rzeczy prawdziwa doskonałość może tkwić po prostu w niedoskonałości.